Witamy Was, maniacy spawania, w kolejnym odcinku i po raz kolejny Wasz ulubiony duet, czyli Piękny i Bestia.
Partnerami kanału są firmy Rywal R H C, właściciel marki Most, G P P H, stoły spawalnicze, Stel i Wrozas, jakość i zaufanie oraz firma Fronius. Tam, gdzie jakość spoin ma znaczenie. Dzięki uprzejmości jednego z naszych widzów, dzięki Adrianowi, dostaliśmy urządzenie Spartakusa do przetestowania. Dzięki temu też Adrian będzie wiedział, co warte jest to urządzenie.
Easy Arc dwieście pięć, taki model mamy. Więc bardzo serdecznie dziękujemy oczywiście za zaangażowanie. Fajnie, że nasi widzowie, czyli Wy, angażujecie się coraz częściej w te nasze testy, że przysyłacie swoje urządzenia, no ale co nieco tutaj Karola teraz opowie na temat tego Spartakusa.
No i plus za odwagę dla Adriana, że nie bał się przesłać tego urządzenia, co byśmy nie popsuli.
No tobie też bym się bał wysłać.
Na szczęście nie ja będę je testować, w związku z tym ja mogę powiedzieć co nieco na temat tego urządzenia.
Dajesz.
Spartus, nie Spartakus, tak jak my go nazywamy. Nazwa urządzenia Easy Arc dwieście pięć, bo Spartus to jest marka. Kraj pochodzenia? Nie ma nigdzie informacji, skąd to urządzenie pochodzi. Natomiast dobrze wiemy.
My, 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 my mamy taką informację pobocznie zdobytą. No wiemy, z jakich fabryk to wyjeżdża, więc co tu dużo będziemy mówić. Kraj pochodzenia.
Chiny!
Z racji tego, że na tabliczkach znamionowych faktycznie powinna być taka informacja, gdzie dane urządzenie zostało wyprodukowane, natomiast ta zasada tyczy się tylko i wyłącznie urządzeń przeznaczonych dla amatorów, dla hobbystów. Teoretycznie urządzenia przemysłowe są z tego zwolnione, podlegają troszeczkę innym normom. Natomiast czy to jest urządzenie przemysłowe, ja bardzo w to wątpię, ale faktycznie brakuje nam takiej informacji na tablicy znamionowej.
Rodzaj urządzenia? Jest to urządzenie elektrodowe z możliwością spawania T I G lift, czyli przez poparcie. Moc urządzenia od dziesięciu do dwustu amperów, zasilanie dwieście trzydzieści woltów, czyli do gniazdka jak najbardziej podłączymy. Kupując takie urządzenie, otrzymujemy walizeczkę, a w walizeczce znajduje się urządzenie, uchwyt elektrodowy, przewód masowy, tarcza spawalnicza, której tutaj nie mamy, ale możecie się domyślić, jak wygląda. Zresztą Piotruś wyświetla Wam zdjęcia, jak faktycznie w nowości ten zestaw wygląda.
Wyświetla.
Młotek ze szczoteczką, pasek na ramię, plus instrukcja obsługi, czyli taki standardzik. Co jeśli chodzi o cechy szczególne tej spawarki? No w sumie poza tym, że można ją spakować do walizki, ta spawarka nie ma żadnych cech szczególnych. Zastosowanie: przemysł lekki, gospodarstwo rolne, prace remontowe, prace warsztatowe. Cena? Jak Google mówi, od pięciuset trzydziestu do sześciuset piętnastu złotych. W takim przedziale znaleźliśmy ofertę.
Zależy od dystrybutora.
Dokładnie.
Co do samej walizeczki, fajnie, że ona jest, natomiast nie jest to żadna dedykowana walizka, tak jak w przypadku tego małe, malutkiego Tiga Bellera, gdzie wszystko miało swoje miejsce, było widać, że ta walizka jest dedykowana. To jest raczej taka standardowa plastik niskiej jakości, bądźmy szczerzy, standardowa walizka, którą możemy kupić w, w zwykłym markecie budowlanym, e, takim jak Merlin na przykład.
I ja wtrącę tylko, bo mi się przypomniało, że urządzenie do wytrawiania spoin mamy spakowane właśnie w bardzo podobną walizkę. I nie jest to urządzenie Spartusa.
Tak, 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 oczywiście. To tak jak mówię, standardowa walizeczka i nie jest to w żadnym wypadku zarzut, natomiast skoro już jest kupiona walizeczka, to fajnie by było, gdyby tutaj jeszcze no, producent, no to umówmy się, chłopaki z Tiglabu, gdyby poświęcili troszeczkę więcej czasu na to i dołożyli tu jakąś gąbeczkę, żeby faktycznie wszystko miało swoje miejsce. Bo tak to, to tak trochę, no niby fajnie, że jest, ale z drugiej strony to urządzenie i tak nam się wala luźno w tym plastiku.
Wala się luźno, poza tym jak włożymy tam masę i, i przewód elektrodowy, no to zawsze jest ryzyko, że gdzieś tam się to porysuje.
Rysuje się.
No i urządzenie traci trochę na ogólnym stanie.
Mhm. Tak jest. Co do jeszcze samych przewodów, zaraz sobie je rozbierzemy i potwierdzimy, czy to jest miedź, czy aluminium miedziowane, ponieważ takiej informacji nie mam. Natomiast nigdzie na stronie ani Tiglabu, ani innych dystrybutorów nie było informacji na temat długości zamieszczanych przewodów, jakie tutaj mamy. My wiemy jedno, że jeśli chodzi o przewód zasilający, ma on ponad dwa metry, czyli wszystko jest zgodne z normą, fajnie.
Wszystko się zgadza?
A co do tych przewodów, zaraz to zmierzymy i sprawdzimy zero-jedynkowo, co my w ogóle w takim zestawie dostajemy. Tak?
Tak jest.
Do obudowy bardzo proszę, ponieważ według normy powinniśmy to mierzyć od obudowy i widzimy, że mamy nawet ponad dwa metry, nieszczególnie jakoś na, naprężając ten przewód zasilający.
Cyk. Jak się zapali, to zdążycie uciec.
No spokojnie, to w sensie takim raczej, że się nic zapalić nie powinno. Dzięki temu właśnie, że przewód jest odpowiedniej długości. Przewód masowy jest on chyba najkrótszy z całego tego zestawu i trzeba przyznać, że jest faktycznie króciutki. Jakbyśmy go sobie tutaj, yy, tam kochanie przytrzymaj na końcu, tam gdzie Piotruś. Piotruś niech nagrywa.
Dobra, cyk.
My tutaj mamy, no żeby powiedzieć, że metr pięćdziesiąt to też jest takie półtorej metra mocno naciągane, ponieważ półtorej metra to my już mamy razem z, z klemą i z przyłączem, nie półtorej metra samego przewodu. Malutko, naprawdę malutko. Miejmy nadzieję, że to jest taka solidna miedź chociaż w związku z tym.
Oby.
Co do uchwytu elektrodowego, czy to uchwytu kabla, przewodu, kabla elektrodowego, nie wiem.
Tu trochę dłużej. Przewód.
Krzyczcie na mnie. Tu mamy niecałe dwa metry. Już tak w miarę przyzwoicie bym nawet powiedział, że, że tak, że chociaż to też jest długość oczywiście z uchwytem elektrodowym i z przyłączem.
Też nieźle. Klemą, tak.
Ale okej, dwa metry kontra niecałe półtorej. Rozbieram te przewody i zobaczymy, czy, czy to mieć, czy to nie mieć. Mamy już tu ściągnięte osłonki z tych samych przewodów. E, przewody od razu nadmieniam, one są z zestawu. Przynajmniej tak nam widz przekazał. Niestety tutaj mamy miedziowane aluminium. Kurczę, jak na tak krótki przewodzik masowy, jeszcze aluminium, to trochę słabo.
Ano.
Mhm. Również miedziowane aluminium, mówiąc o e, przewodzie elektrodowym. Szkoda. No, zaczęło się całkiem nieźle, a teraz zaczyna się całkiem gorzej.
Tym bardziej, że są głosy, które mówią, że ludzie sobie chwalą te urządzenia. Raczej nie narzekają na Spartusy, Magnumy. Jest wielu zwolenników.
No, no oczywiście, że tak. Każda marka ma gdzieś tam swoich zwolenników. Ja to za- zawsze mówię, że jeśli komuś pasuje jego urządzenie, to dobrze, to, to, to należy się tym cieszyć, a nie negować. Natomiast też bądźmy szczerzy, większość takich użytkowników, hobbystów, amatorów nie ma zbyt bogatego doświadczenia, jeśli mówimy o gamie urządzeń, prawda? Zazwyczaj jest to jedno, może maks dwa urządzenia, które w życiu gdzieś tam mieli okazję użytkować. Stąd trochę niższa perspektywa tego, co jest po prostu dostępne na rynku. Sterowanie?
Sterowanie.
Mam nadzieję, że mnie słychać głośno i wyraźnie, ponieważ urządzenie studzi nam się cały czas, więc wiemy, że włączając to urządzenie jesteśmy skazani cały czas na szum wentylatora. I tak, tak, oczywiście zdaję sobie sprawę, że gdzieś tam na halach produkcyjnych ten szum nam nie będzie przeszkadzać, natomiast też ja jestem akurat świadom tego, że tego urządzenia na poważnych halach produkcyjnych też raczej nie uświadczymy. Ale dobra, wracając do już samych ustawień. Same ustawienia, no poświęcimy tutaj wyjątkowo niewiele czasu, ponieważ mamy trzy opcje, z czego tak naprawdę dwie potrzebne, trzecia już jest tak na doczepkę, mam wrażenie. Pierwszą opcją jest T I G Lift, chociaż w sumie wszystkie op- opcje są na doczepkę. Ale dobra, to ja już wyjaśniam, o co mi chodzi. Pierwsza opcja, która to, tu, którą tutaj widzimy, jest to T I G Lift, czyli podpinamy ten nasz najprostszy uchwyt z T I G-a, również z zaworkiem gazowym, który musimy odkręcić, zanim zaczniemy spawać. Oczywiście T I G jest zajarzany przez potarcie i prawda jest taka, czy my jesteśmy, że niezależnie od tego, czy my będziemy na opcji M M A czy T I G Lift, również możemy spawać i elektrodą, i T I G Lift. Tu jest kwestia tylko i wyłącznie zamiany biegunów, tak żeby nam się elektroda wolframowa, słuchajcie moi mili, nie topiła. Musimy zapiąć na elektrodzie wolframowej nasz biegun ujemny, przez co masa będzie na dodatnim i to jest jedyna różnica. Możemy to robić nie przełączając się pomiędzy tymi dwoma opcjami. No i trzecia opcja tak jakby to jest V R D. Jest to zabezpieczenie przed porażeniem prądu spawacza w momencie, kiedy pracuję, nie wiem, w błocie, w jakichś tam W warunkach, gdzie jest dość mokro, wilgotno. Natomiast no, prawda jest taka, że jest to druga opcja M M A tylko z włączoną opcją V R D, więc tak naprawdę jeśli mamy M M A, to spawamy po prostu elektrodą, a jeśli mamy V R D, to spawamy elektrodą z opcją tego zabezpieczenia, a jeśli mamy włączony T I G, to możemy spawać i elektrodą, i T I G liftem. Wszystko zrozumiałe? Czy zamieszałem?
Ale to do mnie było?
Tak, tak jest. <laughs>
Tak, tak, ja wszystko umiem, tak.
Tak, no i dobra, parametry spawania od dziesięciu do dwustu amperów, zarówno w T I G Lift, jak i w naszej opcji M M A od dziesięciu do dwustu amperów. No i właściwie w każdej opcji mamy spawania to samo, a teraz sobie przejdziemy do samego spawaństwa.
I jak Ty tutaj naszym widzom pokazywałeś obsługę tego urządzenia, to ja oddałam się studium przypadków z instrukcji obsługi, którą dostaliśmy do tego urządzenia i znalazłam tutaj kilka ciekawostek. Instrukcja jest bardzo obszerna, jest tu szereg różnych informacji dotyczących bezpieczeństwa również.
Postarana taka.
Tak, postarana, rzeczywiście. I mamy tutaj, słuchajcie, ostrzeżenie.
Ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem.
Urządzenia spawalnicze Spartus Easy Arc przeznaczone są do zastosowań profesjonalnych i przemysłowych. Podłączenia i użytkowania urządzenia może dokonywać wyłącznie odpowiednio wykwalifikowany, fachowy personel.
Co to za sztuka skręcić dwa kabelki? Bogdan, tu są trzy fazy. No to trzy kabelki, wielka mi różnica.
Ja się zastanawiam, a właściwie ja się pytam, to dla kogo jest to urządzenie?
Dla chłopaków z Tiglabu przyjeżdżają i podłączają przewody. <laughs> No bo inaczej to ja nie wiem, wiesz. Ja oczywiście spawać nie potrafię, ja też się na tym za bardzo nie znam, więc wiesz jak jest, nie?
Dobra, dobra, poczekajcie.
No, dobra, dobra.
Jest też definicja. Osoba wykwalifikowana, która zdobyła odpowiednie wykształcenie techniczne, odbyła szkolenie lub zdobyła doświadczenie umożliwiające dostrzeganie ryzyka i unikanie zagrożeń podczas użytkowania produktu.
Dobra, ja to podłączę sam. Ponieważ moc tego urządzenia dwieście amperów pozwala nam co prawda spawać elektrodą o średnicy pięć zero, natomiast producent tutaj jasno i wyraźnie nam pisze, że zaleca spawanie do elektrody o średnicy cztery zero i my sobie to sprawdzimy. Włączę urządzenie w takim razie, wykręcam maksymalnie dwieście amperów, zakładam elektrodę o średnicy cztery zero i sprawdzimy sobie dzięki tutaj tej skrzyneczce, którą Adam Maszynotwór, pozdrawiam serdecznie Adam, dla nas zrobił. Sprawdzimy sobie, na jakich bezpiecznikach tak naprawdę w przydomowych warunkach będziemy w stanie spawać tym urządzeniem na maksymalnej mocy. No i też w trakcie przy okazji zobaczycie pobór prądu, jakie ma to urządzenie, to czy ono nam się zgadza z tabliczką znamionową, czy nie, to już będziecie mogli sobie zweryfikować sami, ponieważ Piotruś obok pomiarów pewnie gdzieś tam wklei, nie? Tabliczkę znamionową.
Nie wkleisz? Dobrze, to przejdźmy do spawania. Tak jak wcześniej wspomniałem, elektrody o średnicy cztery zero. Tutaj, Piotruś, proszę bardzo, nagraj ciekawskim widzom, co to są za elektrody. Tu mamy tabliczkę. Co to są za elektrody, jakie średnicy, jakie długości, e, dokładnie, dokładny skład oraz biegunowość, tak naprawdę na jakiej spawamy, czyli jest to biegun ujemny. No dobrze, no to zaczynamy od najsłabszego bezpiecznika, czyli B dziesięć z naszego zestawienia. Ustawieni jesteśmy na opcji M M A tylko i wyłącznie, no i ustawione dwieście amperów. Oczywiście przewody oryginalne z zestawu, takie jakie tutaj mamy i takie jakie tutaj posiadamy. Elektroda cztery zero, mówiłem. Dobra, to smażymy. Uwaga na oczęta. Dobra, to długo nie potrwało. B dziesięć, B dziesięć wiemy, że nam się nie sprawdzi. B szesnaście. Uwaga na oczęta. Tu już kawałek jakiś tam poszedł, chociaż też nie za dużo, ale uważam, że powinniśmy przynajmniej móc przynajmniej jedną elektrodę wysmażyć. Następny bezpiecznik C szesnaście. I uwaga na oczęta. C szesnaście również nam wybija. Następny bezpiecznik zestawienia C dwadzieścia. Uwaga na oczęta. No i super, C dwadzieścia prawdopodobnie nam starczy, natomiast potwierdzę to smażąc całą elektrodę. Tak, tak, cztery zero, tak jak poprzednio, nic się nam tutaj nie zmienia, moc ta sama. Bezpiecznik C dwadzieścia. Mm. Mm. I uwaga na oczęta.
O, C dwadzieścia też nam potrafi wybić po połowie elektrody mniej więcej. C dwadzieścia pięć, tu się już i tak, i tak zaczyna bezpiecznik, który prawdopodobnie gdzieś tam w garażu mało kto z was, kto z was ma, no ale okej. A to może też całą elektrodę od razu na tym C dwadzieścia pięć zobaczymy. Dobra, uwaga na oczęta. Wydaje mi się, że mało pocieszająca informacja, natomiast e, gdybyśmy chcieli wykorzystać pełną moc tego urządzenia, no to e, już wiemy, że musimy się zabezpieczy, e, zabezpieczyć. Zaopatrzyć w bezpiecznik C dwadzieścia pięć przynajmniej. E, Co do poborów prądu, no to wy je widzieliście, ja jeszcze na chwilę obecną nie. Sprawdzimy sobie jeszcze szybko tylko miernikami cęgowymi, jak wybija nam tutaj moc tego urządzenia, z racji tego, że E W R, tak jak widzicie, na dzień dzisiejszy jest ściągnięty, ponieważ miałem wersję demonstracyjną, ją oddałem. Mam już tutaj swoją w pudełeczku, tam sobie leży, natomiast muszę ją przykręcić, podpiąć, przede wszystkim połączyć z komputerem, co jest najtrudniejsze akurat w, w przypadku tego E W R-a. Więc dzisiaj wyjątkowo skorzystamy sobie z mierników cęgowych. Ci widzowie, którzy oglądają nas pierwszy raz, no to informuję, że wszystkie nasze mierniki posiadają aktualne świadectwa kalibracji. Liczniki założone, bezpiecznik C dwadzieścia pięć, dwieście amperów, elektroda cztery zero. Sprawdzamy. Uwaga! Ile tam nam Piotruś wybija?
sto siedemdziesiąt dwa, dwieście.
Ale na, drugi, na drugim dwieście. Ja bardziej wierzę temu drugiemu, czyli by było w teorii dwieście.
Co do, co do Sonela, no to już straciłem do niego tam kiedyś zaufanie. Obydwa są kalibrowane. Sonel był drugi raz w kalibracji. A widzę, że już mu coś dolega. Tak czy inaczej, ja wierzę temu, temu miernikowi, że tu mamy faktycznie dwieście amperów. No E W R by nam dał naprawdę zero-jedynkowe pomiary. Niemniej jednak nie podejrzewam, żeby tutaj było coś, coś oszukane, coś źle, także przyjmujemy, że te dwieście amperów faktycznie to urządzenie wyciska. Przejdźmy, moi mili, do podsumowania. Ja mam swoje wnioski. Karola, przypomnij mi bardzo Cię proszę, kwota.
Kwota. Widełki od pięciuset trzydziestu do sześciuset piętnastu złotych. Brutto, już do zapłaty.
Rozumiem. Co do samego urządzenia, wyciska dwieście amperów, spawać spawa całkiem nieźle. Natomiast te przewody, które są wyjątkowo króciutkie, a niestety są również aluminiowe i w cenie pięćset pięćdziesiąt sześćset złotych, gdzie dostajemy bezużyteczną maskę i bezużyteczny młoteczko szczotkę, bo to już wiemy, to już mamy przewertowane z innych chińskich urządzeń.
Tak, zgadza się.
Doskonale wiemy, co to jest. Powiem szczerze, że nalepkę bym dał tutaj zieloną, gdyby nie te przewody. Przez przewody ja dam nalepkę żółtą,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
bo troszeczkę mnie to zniesmaczyło, takie ukrywanie długości przewodów i to, z czego one są zrobione. A w tej samej cenie kupimy ThyssenKrupp dwieście amperów za pięćset chyba złotych czy pięćset pięćdziesiąt, gdzie mamy dwumetrowy miedziane przewody, zarówno masowy, jak i przewód od uchwytu, z uchwytem elektrodowym.
Tak, to prawda.
No. No i tutaj nam się właśnie już rozjeżdża tak jakby. Ja oczywiście, żeby nie było, ThyssenKrupp nam nic nie płaci, nie jest to żaden nasz partner, już nam też próbek nie dostarcza, nie jesteśmy w żaden sposób powiązani. Takie są po prostu moje prywatne, osobiste odczucia, że w tej samej cenie wolałbym jednak zainwestować w ThyssenKrupp ze względu na przewody, bo cena jest ta sama i yy, żeby nie było, to urządzenie spawa. Spawa całkiem nieźle, nawet bym powiedział, że dobrze, no ale mankamentem jest tak jakby podejście samego producenta czy importera do, do tematu. Przemilczmy to zamiast powiedzieć uczciwie jak jest.
No i to jest bardzo niefajne i ja wielokrotnie pod postami, gdzieś tam pod rolkami, które wrzucam, czytam komentarze, a bo wystarczy wymienić przewód zasilający i bardzo często też pojawiają się, tak, oczywiście, bardzo często porównania też do samochodów.
No ale to jest koszt.
To, to tak jakbyście chcieli z Passata zrobić Ferrari.
No zmieniając opony, nie?
Trzeba, tak, zmieniając opony albo cokolwiek.
<laughs>
Wszystko to wymaga inwestycji finansowej. W związku z tym ta spawarka wtedy nie jest już warta te pięćset czy sześćset złotych, tylko znacznie więcej, bo trzeba dołożyć do lepszych elementów, do lepszych części, więc Ja nie wiem, ja się waham.
Ode mnie uczciwie żółta nalepa, ale to też mówię, że nie, nie dla samego urządzenia, a dla całego podejścia i tych przewodów. Że tak jakby to mi troszeczkę popsuło doznania związane z tym urządzeniem. O, może tak powiem to dyplomatycznie.
No i bardzo dobrze, ja się wstrzymam z bólami, gdzieś tam będzie...
Sama nie wiesz.
Tak, sama nie wiem, no bo w sumie nie znam tych urządzeń. Mamy ankietę.
Was odsyłamy oczywiście do ankiety, gdzie możecie sami zagłosować, bo tak jak widzicie, my też głosujemy po swojemu, tak jak my czujemy. Czekamy na wasze głosy, chcemy się dowiedzieć co i jak. Urządzenie owszem spawa, ale to tutaj całościowe podejście zawodzi.
Jeśli macie jakieś uwagi, macie jakieś opinie związane z pracą tego urządzenia, piszcie. My bardzo chętnie poznamy Wasze głosy. Możecie też przysyłać do nas takie urządzenia.
Ogólnie chodzi o to, moi mili, nie piszcie do nas próśb z przetestowaniem jakiegoś urządzenia, tylko piszcie do dystrybutorów, do producentów tych urządzeń, czyli tak jak ostatnio bardzo słynny Ideal, który wychodzi, nowe, no, nowa gdzieś tam seria Ideala, e, Expert Pro, w ogóle już dobra, pom- tak, po, pomijam już tak jakby nazwę.
Kolejne przemysłowe urządzenie.
Pisaliśmy na waszą prośbę do dystrybutora głównego, natomiast no, bez odzewu. Im więcej będzie próśb waszych do danych dystrybutorów, czy tudzież producentów urządzeń, tym chętniej oni nam będą je przesyłać, bo pamiętajcie, my testujemy urządzenia totalnie za darmo, niezależnie. Jedyny koszt, jaki ponoszą firmy, jest to koszt przesyłki w jedną i w drugą stronę. Czyli znowu Piękny i Bestia się z wami żegna. Mam nadzieję, że się <laughs> podobało. Także zostawcie komentarze, zostawcie lajki, zostawcie subskrypcje i tym podobne inne rzeczy. Trzymajcie się, cześć!